What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Siemanko, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi, tak żeby wrócić do wrzucania jakichkolwiek filmików na ten kanał, żeby on po prostu nie umarł śmiercią naturalną, no to trzymając te kable od mikrofonu, chciałem Wam pokazać samochód, który trochę się wyróżnia tutaj na tle tych samochodów, które gdzieś tam jechały na kasację, czy też miały jakąś ciekawszą historię. No bo w pokazywaniu takich zwykłych samochodów przede wszystkim fajne byłoby to, żeby one faktycznie miały albo jakąś taką historię, albo żeby tam było coś takiego niestandardowego. Natomiast ostatnio takie samochody się jakoś niespecjalnie trafiają, także coś takiego typowego, najbardziej typowego z typowych chciałoby się powiedzieć, jeżeli chodzi o taką niższą półkę samochodów, które tak naprawdę jeżdżą. Jeżdżą, mogą jeździć i nic im nie przeszkadza w tym, żeby one miały gdzieś trafić na jakąś kasację, złomowiec czy gdziekolwiek. No część osób uważa, że samochody takie jak ten, czyli Golf cztery, ten akurat konkretnie jest w nadwoziu kombi z roku dwa tysiące, czyli ma dwadzieścia dwa lata, jakby nie patrzeć. Czyli dwudziestodwuletni samochód, któremu tak naprawdę moim zdaniem nic nie jest, natomiast pewnie się, no, będą takie głosy, że taki samochód no to się nadaje tylko gdzieś tam na złom, e, ponieważ to jest dwudziestodwuletni samochód, a ktoś ma samochód piętnastoletni i oczywiście tamten jest dużo świeższy i jakieś dwa razy droższy od tego, powiedzmy, czyli to już na pewno jest zupełnie inna liga. Nie jest. Obejrzmy sobie ten samochód. Tak więc mamy tu Golfa, Golfa czwórkę, rocznik dwa tysiące, dwadzieścia dwa lata na karku i tak naprawdę jeżeli chodzi o mnie, no to takiemu autu nic nie brakuje, jeżeli chodzi o taką codzienną jazdę. Bo ja sobie zdaję sprawę, że teraz, no to wiadomo, jest taki hype też podkręcany przez te wszystkie Instagramy i inne tego typu, e, akcje. No musi być hype, musi być wszystko takie ekskluzywne, musi być wszystko takie wow, e, w leasing i w ogóle byleby było. Natomiast taki samochód jak najbardziej do takiego codziennego przemieszczania się, co mu brakuje? Pokażę Wam wyposażenie tego samochodu, ponieważ on jest w wersji Edition, tak jest, czyli taka milenijna wersja. E, też ma oczywiście odpowiedni napis na nakładce progowej. Golfy zresztą bardzo często występują w jakichś tego typu wersjach. Jeżeli chodzi o czwórki, no to to mnie może aż tak nie zachwyca, natomiast kiedyś, e, handlując jeszcze golfami trójkami, których miałem naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo, ich było no dziesiątki sztuk, no to tam przerabiałem już chyba wszystko. Od jakichś Bon Jovi, Pacyfiki, New Orleans i różniły się tak naprawdę w większości przypadków tylko właśnie jakimś napisem na progu, e, i ewentualnie naszywką na tapicerce. Ja tam jakichś większych różnic nie zauważałem, ale tutaj w przypadku tego samochodu i tak porównując z innymi Golfami, ponieważ takiej czwórki już dość dawno nie miałem u siebie, e, to jest taka pierwsza od dłuższego czasu, natomiast wyposażenie jest jak najbardziej ok. Ale to jak mówię, pokażemy sobie już w środku. I ten kolor, kolor taki naprawdę niewdzięczny. Teraz znowu patrzę w ekran i on w dalszym ciągu wygląda w tej chwili no taki czarny. Także muszę jeszcze gdzieś wjechać Także ten kolor z jednej strony fajny, bo taki trochę inny. Nie jest to czarny, nie jest to srebrny, taki fajny granatowy, a bardziej ciemnofioletowy, no ciężki w każdym razie dla mnie do określenia kolor. Aczkolwiek nie ma on tutaj tego dodatku metaliku, to jest taki bardziej, nie wiem, solidowy ten kolor, lakier. No i też solidny jest, jeżeli chodzi o obróbkę, bo ja ten samochód oczywiście tutaj poddawałem takiej małej korekcie lakieru, no ale strasznie taki dziwny, bo twardy. Ja byłem święcie przekonany, że sobie naprawdę poradzę bardzo szybko, no ale okazało się, że to auto stawiało taki dość konkretny opór. No ale całe szczęście opór też stawiał, jeżeli chodzi o rdzę, ponieważ tutaj na dachu Wam go pokażę. Są takie miejsca, które są standardowe właśnie dla tych aut, typu tutaj na podszybiu, a tu nic się nie dzieje. Tak samo jeżeli chodzi choćby o nadkola, no to one też są w fajnym stanie. Niestety tutaj poprawiane były progi. Był ten próg na pewno... Ojej, z której strony? A ja pokażę Wam. Tak one wyglądają na chwilę obecną, także trzeba było tam niestety podziałać. Ten właśnie próg z prawej strony był, no już go zaczynała brać rdza. Także to trzeba było ogarnąć, naprawić, żeby nowy właściciel tego samochodu, ponieważ no standardowo mam nadzieję, że w momencie, kiedy Wy to oglądacie, no to samochód już ma nowego właściciela, żeby mógł się cieszyć samochodem, który tej rdzy nie ma. Natomiast tutaj, żeby tak być... O, tu mamy rdzawkę. Jedyna rdzawka praktycznie, która została na tym samochodzie. Nie usuwałem jej z tego względu, że trzeba by było albo polakierować cały błotnik, co też byłoby kosztowne i moim zdaniem nawet i niepotrzebne, lub też szukać takiego błotnika w kolorze, mając nadzieję, że nie tylko kod koloru się zgadza, ale też i odcień, także to już po prostu zostało. No i tutaj mamy takie miejsca na zderzaku, gdzie lakier bezbarwny trochę schodzi. No ale samochód ma, jak mówiłem, dwadzieścia dwa lata, maska również była lakierowana. No pewne rzeczy trzeba niestety wziąć na klatę, mając właśnie taki samochód. W każdym razie i tak uważam, że nie jest źle. No i samochód do takiej zwykłej jazdy w takim stanie. Bagażnik się trzyma jak najbardziej, tak samo jak trzymają się te właśnie teleskopki podtrzymujące klapę, bo to też nie jest takie pewne. Roleta się zwija, nawet się rozwija, także działa wszystko tak jak powinno, jeżeli chodzi o to. Z tyłu miejsca jest całkiem sporo, wzór tapicerki też nie jest jakiś taki kulawy. Szyby są w prądzie. Tu mamy sobie taki fajny podłokietnik ze schowkiem.
Z przodu oczywiście wspomniany napis Edition, bo to jest bardzo ważne w Golfach, żebyśmy wiedzieli wsiadając, że to nie jest taki zwykły Golf cztery, tylko to jest właśnie to Edition, bo dlaczego nie? Cztery szyby w prądzie, lusterka w prądzie, co prawda nie są podgrzewane, mogłyby być, bo dlaczego nie, ale tego akurat tutaj nam poskąpiono. I w środku fotel ma łatkę. Fotel ma łatkę, ponieważ tutaj już był powycierany, co przy tej tapicerce nie jest niczym niezwykłym. Natomiast samochód w teorii ma dwieście siedemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Zresztą też taką rzeczą, która tutaj miała miejsce, no to była wymiana silnika. Także wymiana silnika, no nie wiem, czy on ma tyle przebiegu, czy nie ma. W każdym razie wszystkie cepiki i tak dalej, wszystko świadczy o tym, że ten przebieg może być faktycznie tutaj prawdziwy. No ale to jest, jak wiadomo, zagadka taka odwieczna, jeżeli chodzi o te przebiegi. Z takich fajniejszych rzeczy mamy tą właśnie fajną kierownicę, taką trójramienną, skórzaną, co też, jak wiadomo, w Golfach niezbyt często występuje, ale dodaje jakiegoś takiego stylu temu samochodowi, a temu autu. Komputer pokładowy. Tu w tej chwili spalanie będzie kosmos, ponieważ dopiero akumulator został podłączony. Oprócz tego na pokładzie, jeżeli chodzi o takie fajniejsze rzeczy, mamy kontrolę trakcji, światła awaryjne, które mam nadzieję, że nie będą jakoś szczególnie często używane. No i oprócz tego fajniejsze rzeczy, czyli podgrzewane fotele. No i to wszystko fajnie nawet i działa, co też nie jest takim oczywistą, taką oczywistą oczywistością. I naciskamy sobie tu, wyjeżdżają nam cup holdery, które jak widać nie są połamane. Chowają się, wyjeżdżają, wszystko działa tak jak powinno, co też nie jest taką oczywistością w Golfie czwórce. Oprócz tego mamy duże dwudinowe radio, które nie jest jakoś szczególnie często spotykane. One są w borach, w borach owszem, e, nawet w jakichś dostawczakach chyba takie podobne radia, nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ponieważ ja akurat ekspertem od waga nie jestem. Natomiast chyba właśnie w dostawczakach też takie coś występuje. Radio odtwarza M P trzy, także też taka fajna rzecz. I mamy tutaj klimatyzację, która jest jeszcze fajniejszą rzeczą. Tu muszę wyczyścić, bo to tak nie może być. Dobra, to sobie zapamiętam, że trzeba to wyczyścić. Ale ta klimatyzacja działa. I to działa tak całkiem fajnie. Co jest super sprawą, zwłaszcza przy tych temperaturach, bo wy tego nie widzicie, ale ja się właśnie rozpływam. I to nie rozpływam się właśnie nad e, jakością wykonania tego samochodu, chociaż tutaj w tym egzemplarzu, jak widać, wszystko się tak w miarę trzyma. Nie ma jakichś takich dużych trzasków, niczego takiego, pomimo tego, że samochód ma dwadzieścia dwa lata, ale rozpływam się właśnie niestety przez temperaturę. Także tak on wygląda. Schowek też nie jest połamany. No, jak dla mnie całkiem fajny samochód. Odkupiony zresztą od rodziny.
Bo o tym będę mówił w którymś z filmików, ale większość właśnie samochodów, które mam ostatnio, to są gdzieś albo od znajomych, albo od rodziny, ponieważ jest pewnego rodzaju problem z kupnem samochodu. Ten co prawda ma blachę, tutaj akurat chojnickę, ale on był normalnie przerejestrowany, miała nim jeździć kuzynka, okazało się, że on jest trochę za duży, jak na pierwszy samochód, no ale z tego wszystkiego trafił właśnie do mnie i mam nadzieję, że właśnie teraz, dziś, jutro, pojutrze trafi właśnie do kogoś, kto będzie się jeszcze tym samochodem cieszył i będzie mógł sobie po prostu go fajnie użytkować. Także tyle, jeżeli chodzi o ten samochód, bo ja już tak mówię, muszę wrócić do jakiegoś nagrywania, bo to się staje dla mnie już takie totalnie nienaturalne w tym momencie, żeby to jakoś jeszcze pociągnąć ten kanał. Także dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, hej!